Kasia Staniewska.
Gabrysia Jaskuła.
Jesteśmy aktorkami i gramy w spektaklu Z głową w chmurach, czyli o żyrafie, która szuka deszczu.
Deszczu. Gramy żyrafę.
Tak, tą panią.
Upał, upał, Trzęści i trzeszczy, pod nogami się zapada piach.
Spektakl jest opowieścią o żyrafie, która budzi się na upalnej pustyni.
I okazuje się, że nie ma wody. Wyschła sadzawka, wyparowała cała woda. Pojawia się panika, bo skąd wziąć wodę?
Nie ma deszczu!
Nie ma chmur!
Woda wyparowała!
Ptaki są trochę szalone, ale pomocne, czasem mogą przestraszyć, ale robią to wszystko w dobrej wierze, nie chcą tak naprawdę wystraszyć żyrafy.
To są takie ptaki głuptaki.
Chcemy deszczu! Chcemy deszczu! Chcemy deszczu!
Chcemy deszczu, chcemy deszczu, nie ma, nie ma chmur. Chcemy deszczu, chcemy deszczu, nie ma, nie ma chmur.
Żyrafa postanawia uratować pustynię, a jednocześnie spełnić swoje największe marzenie, czyli pofrunąć. I decyduje się, że pofrunie ku niebu i znajdzie chmurę, z której wyciśnie deszcz.
Czy jest prawda w tej legendzie? Może ukrył się w niej fałsz? Czy odnajdzie dla nas wodę? Żyrafa, co dwie głowy ma.
Żyrafa wyrusza w podróż i na swojej drodze napotyka żmija.
Jaki jest żmij? Z jednej strony czasem jest denerwujący, taki może zgryźliwy, ale potrafiący się poświęcić.
Bardzo pomocny i mądry i wie, jak pomóc.
Chodź za mną!
Ale dokąd?
No i znam takie jedno miejsce. A zresztą, sama zobaczysz, chodź!
A ja tak bym chciała móc pod niebo latać.
W końcu trafiają do magicznego miejsca, w którym jest bardzo dużo śniegu.
Och, jak cudownie!
Stój!
Wodą ziemię zalać!
I żyrafa wpada na wspaniały pomysł. Wystarczy nazbierać trochę śniegu, rozsypać go nad pustynią i wtedy z tego śniegu stworzy się woda. I udaje im się.
Śnieg pakujemy i wracamy.
Dwugłowa żyrafa.
Żyrafa.
Dwugłowa.
Aha.
Spektakl jest dla dzieci od lat 3, ale myślę, że i starsi widzowie, rodzice również znajdą coś dla siebie.
Jest w nim dużo pięknych piosenek.
Zieleń zazieleni zmieni nas.
Moją ulubioną piosenką jest Czyste niebo.
Czyste niebo?
Tak. Często budzę się z nią rano.
Moją ulubioną piosenką jest piosenka Na górze. Ale wszystkie są super.
Ale większość widzów mówi, że jednak Malinowe chmury.
Czy chmury mają smak malinowy? Czy rozpływają się jak latem lody? Czy da się dotknąć ich i wtulić w nie? I wtulić w nie.